Siemaneczko, widzowie, z tej strony Mianko. W dzisiejszym odcineczku z Thief Simulator będziemy okradać ludzi. Tak, będziemy okradać ludzi. Dobra, bierzemy telefon.
Hey, it's me, Vinny. Pick up that crowbar and listen up. We got a lot of ground to cover.
Okej, możemy wziąć łom.
The Lombardis paid your bail.
Serio, będzie dzwonił. Musimy do Lombardu, kaucję nam wypłacili.
They're generous men, but they're all about reciprocity, if you get what I mean.
Okej, mamy ten łom.
Let's see if you're up to the job.
No, szybkie wybieranie.
Knock over that house for me. The last one.
I co teraz? Szybkie wybieranie. O, mamy łom. Mamy łom na początek. Okej. Możemy to wywalić. Okej, idziemy. O nie.
Tak, przedstaw się.
Greg,
<laughs>
Przedstaw się.
widzisz mnie?
Widzisz mnie?
Co?
Chyba widzisz mnie?
Widzisz mnie? Widzisz mnie? Unikaj świateł. Jesteś usłyszany przez lokatora.
Hey, some dope left a flashlight on the ground.
Latarkę zostawił.
Take it, but don't let nobody see the light and call the cops.
Aha, nikt nie może dzwonić na policję, ale dobra. Teraz walamy to okno. I co teraz?
Good job. Time to redistribute a little wealth.
Możemy coś tu ukraść, tak? Czekajcie. O, pieniądze. But. Nie wiem, czemu nie mogę butu kraść. O, pieniądze. To też jest ten, co jest? No to tu jest garnek. Bierzemy go. To też bierzemy. Dobra, bierzemy jak najwięcej, musimy zarobić dużo. 15 dolców, stary toster, rondel. Znowu dzwoni do nas, jest głupi.
Time to bail, man. Get in the car. Don't let nobody see you with that crowbar.
Nie, nie wracam do auta, muszę jeszcze coś ukraść. Co ja się tam będę? Czekajcie, teraz tu trzeba wejść. Mają coś, mogę im wannę <laughs> ukraść. Nie da się. Kibel, o, też nie da się. Dobra, idziemy stąd. Wychodzimy. I co, mam iść do auta? Czemu ja klikam? Aha, bo prawym się wychyla. Fajnie, okej. Wsiadamy do naszej fury. Jak on do tego wsiąść? O. Mam wejść. I co? Tepnie nas pewnie. Można jeździć.
Co jakbym kogoś rozjechał? Dobra, na szczęście jesteśmy przy aucie. Myślałem, że od początku będziemy musieli. Dobra. Gdzie mamy jechać w ogóle? Tak. Fabuła, odjedź stąd. Możemy szybko jeździć? Możemy szybko jeździć. Gdzie ja w ogóle jadę? Nie mam żadnej nawigacji. Na razie sobie jedziemy. Okej, musimy wejść do środka teraz. On znowu do nas dzwoni.
Good job, man. This just might work.
Musimy iść spać.
Go get some sleep and we'll pick this up in the morning.
A, możemy iść spać, okej. I co teraz? Nie, nie czaję. Mogę spać 3 godziny po prostu? Chyba tak.
Check the computer. There's a few things I need to tell you.
Sprawdź komputer. Tu jest komputer.
Tools for thieves let...
Aha, forum kradnij to.
Here you...
<laughs> Wskazówki to czy... Dobra. Kupujemy wszystko jak za darmo. Za darmo to uczciwa cena.
Great. Now, go to your...
Idź do auta. Rabuj.pl. Rabuś, nie kradnij.
Rabuś, nie kradnij! Rabuś, nie kradnij!
Go hawk your loot at the pawn shop first.
Znowu do nas dzwoni.
You'll need empty pockets at Greenview 109.
Idziemy do Lombardu, musimy iść. Aha. Złomowisko Lombard. Dobra, idziemy Lombard. Tutaj. I wchodzimy.
Welcome.
Możemy sprzedać wszystko. Sprzedajemy wszystko. Znowu do nas dzwoni.
It's time for Greenview 109. Get me that TV and don't pawn it off.
Idziemy 109, ulica Greenview 109. Musimy ukraść jakiś telewizor. I nie mamy go dawać do tego Lombardu. Dobra, wcale nie podejrzanie tu zaparkujemy. O. Dobra. I musimy ukraść telewizor. Jak mam tu wejść? Nie mogę tego rozwalić. O! Uszkodzony płot. Dobra, wchodzimy. Ale jest ktoś w domu? Dobra. Rozwalamy to.
Nie wiem, chyba nikogo nie ma. Możemy coś tu mamy ukraść, jakiś telewizor. O, tu mamy coś w szafce. Kluczyk, bierzemy kluczyk. I stary telewizor. A nie mam go do kieszeni dać? No, a, okej. I co mam z nim teraz zrobić? O, a nie, myślałem, że go schowałem do kieszeni. Nie mogę klucza użyć? A, okej, to idziemy stąd. Z tyłu znajduje się uszkodzony drewniany płot. Aha. Snajperzy z Fortnite, Call of Duty chyba. Dobra, idź szybciej, a można biegać. Ogólnie chyba mu to nie przeszkadza, nie? Że chodzę z łomem. Przeszkadza ci to, że chodzę z łomem? Przeszkadza ci to, że chodzę z łomem? Łomem? Jak trzymasz narzędzie złodzieja? Czy to wcale nie jest podejrzane? Dobra, jedziemy. Myślałem, że można ustawić te lusterko. A myślałem, że następnie. Gdzie możemy uciekać? Dobra, teraz nie rozjeżdżamy już człowieka. Zamknij.
I see you got my screen.
Musimy wejść na komputer znowu.
Go to Black Bay.
Black Bay.
I set up a page.
I co teraz? Części samochodu, elektronika, kuchnia, inne. Ogarnek możemy sprzedać. I rondel. Sprzedać chcę. Nie mogę sprzedać. Dzieła sztuki. Elektronika. O! Mamy ten stary telewizor. Sprzedaj.
Good work.
Dobra robota.
Now here.
Rabuj.pl. Mamy potłuc <laughs> co? Potłuc im naczynia? Akceptuj.
Okay.
Jedź pod 110. Dobra, biegniemy do auta szybko. Ale ogólnie dzień jest, nie? To tak trochę średnio. Czekaj, wejdźmy do łóżka i pójdźmy spać. Bo jest szósta. Cofnijmy się w czasie. O. Nie cofnęliśmy się w czasie, ale może być. Dobra, idziemy do auta i widzimy się już przy domku. Okej, jesteśmy już na miejscu. I teraz musimy tu wejść. Czemu nie da się przeskoczyć płotu? Bez sensu to jest.
Musimy być cicho. Ale dobra, chcę tu wejść. Jak mam tu wejść? Tędy? O nie, ja wyszłem na dom 111. Czekaj, nie, wyjdźmy stąd. Nie! Utknąłem tu. O, dobra. Jak mam stąd wyjść? Co ja kliknąłem? Nie umiem stąd wyjść. Wcale mnie nie widzisz. O nie, zauważył mnie. Dobra, szybko uciekamy. Jak mam stąd uciec? Stąd się nawet nie da uciec.
Freeze!
Nie. Aha. Really? Bruch. Okej. Próba numer 2. Wejście im do domu. Serio, to było otwarte. Dobra, trzeba się upewnić, czy ktoś jest w domu. Zrobimy to obiegając dom bardzo głośno. Dobra. Jest git. Ogólnie przepraszam was za to, ale sprawdziłem dźwięk i okazało się, że mnie ledwo słychać przez to, że ten gościu co gadał. Jest tak głośno. No i tak trochę średnio wyszło. Czekajcie, jak to otworzyć? Łom. Wchodzimy. Okej. Okay. Sprawdźmy, co mają. Ten dom wygląda identycznie jak tamten. Okej, nic tu nie ma. Bierzemy im drugi raz ten sam toster. Teraz tu wchodzimy. A, otworzyłem sobie okno do ucieczki, dobry pomysł. Tu też sobie otworzę. Potłuc im naczynia. Okej, i tyle.
I just heard you don't even know how to pick a lock. Go learn the basics. I'm sure you've got enough skill by now.
Okej, musimy się nauczyć i mieć... Musimy się czegoś nauczyć, wytrychów używać. Dobra, ogólnie zmniejszyłem dźwięk trochę. I mam nadzieję, że już teraz będzie ok i nie będzie tak ich słychać. To była jakaś tragedia. Bo on był po prostu tak głośny. Zmieniłem dialog na nisko i na OBS-ie też trochę zmieniłem, żeby mnie było lepiej słychać. Teraz powinno być już git.
Dobra. Jedziemy do... Gdzie możemy jechać? Do domu chyba, co nie? Nie wiem, nie wiem. Ocena złodzieja. C. Ale zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić. Poznaj otwieranie zamków. Tutaj? A, warsztat urządzeń. Kurde, to jest cały czas jakiś nowy samouczek jest. Złodziejskie kontrakty, Rip Off House, rabuj.pl, Forum Kradnito, Black Bay. Chce ktoś może imbryk? O, sprzedaliśmy. Autko, poszukiwane inne. Okej, zabytki, nie ma. Złodziejskie, prosty wytrych. Wymaga otwierania zamków poziom pierwszy. Ale jak mam się nauczyć? Co mam teraz zrobić? Co to jest? Schowek. Warsztat jubilerski. Nie można nic zrobić. Czekajcie, rozkminię, jak się nauczyć tych wytrychów i widzimy się za chwilę, bo nigdy tego chyba nie znajdę. Jo, ludzie, szukam sobie tak. Przyszłem tu na złom. I patrzcie. Tu mogę rondel. Czekajcie, rondel. Sprzedać za 37 dolarów, a toster za 35. Można się tak dorobić. Dalej nie wiem, gdzie to odblokować. Idę dalej szukać. Okej, mam jakiś trop. Kupiłem od no 111 Carterowie na no, jak to się nazywa? Wskazówkę. Drzwi mają stary i prosty zamek. Może to nam coś da, ale dalej nie mam pojęcia, gdzie się nauczyć. Nie wiem, idę szukać dalej, bo naprawdę nie wiem. Zobaczę tam w tym domu po prostu. Ludzie, chyba po jakichś 15 minutach czy więcej szukania tego, wchodziłem do każdego tego, próbowałem się nauczyć, a okazało się, że wystarczyło, wchodziłem w przedmioty i szukałem, co już zabrałem. I tu są umiejętności. Otwieranie zamków. Poziom pierwszy. Dobra. Naucz się. Umożliwia otwieranie prostych wytrychów. Co? Aha, tu trzeba jeszcze jedno, mamy tylko jeden. Nie, mieliśmy tylko jeden. Odzwoni do nas.
Great. Now, go buy yourself a DIY simple lockpick on Tools for Thieves.
Dobra, musimy kupić prosty wytrych. O, tu jest przecież. Prosty wytrych. Ja bym chciał ten, no ale dobra. Kup. I teraz, czekajcie, bo sprawdzałem. Jedź na 100, musimy jechać na 111. Znowu do nas dzwoni.
Before you get yourself into trouble, try it on a training lock.
Poćwicz na zamku szkoleniowym.
I left one in the garage.
Zostawiłem go dla ciebie w garażu. Tu coś jest. Możemy biegać. O. Jak to działa?
Aha. Kurde, trudne to. Co jest? O! Udało się.
You did a good job on that old TV in the empty house.
Dzwoń nas. Nieźle ci poszło ze starym telewizorem w pustej chacie. W prawdziwej robocie musisz najpierw obczaić miejscówkę, jedź pod 111 przed 7 i obserwuj.
For a real job, you gotta scope the joint. Go to 111 by 7 a.m. and watch.
Dobra, to idziemy spać. Okej, jesteśmy już na miejscu. Tu coś mamy. Drzwi mają stary, prosty zamek. Aha, mamy obserwować po prostu. Odkryto zwyczaj lokatora. Dzwoni do nas, dobra, gadamy z nim.
There's a box in there. Wait for them to leave and get me that box.
Aha, czyli... No, wskazówka. W środku znajduje się pudło. Czekajcie, jak on się zachowuje? Siedzi. Na razie siedzi. Wygląda przez okno. Wstaje. Stoi. Wychodzi tu. Stoi. I co robi teraz? Przesuwa się do przodu. Na razie jest w salonie cały czas. I siada znowu. I to, aha, czyli to jest wszystko. A jak mam tu wejść? O kurde. <laughs> Samochód jest zaparkowany w nietypowym miejscu. Sorry. Co mi z autem robisz? Boli cię coś. Muszę tak... Dobra, <laughs> teraz przejdę. Dobra, tamten poszedł. Dobra, wchodzimy. Dobra, to jest trudne.
Dobra. Wchodzimy. Musimy pudło jakieś znaleźć. Dobra, bierzemy to. To jakieś piwo. <laughs> Tu jest pudło jakieś. Bierzemy pudło z podejrzaną zawartością. Dobra, zabieramy mu garnek. I stary telewizor. Żeby nie wrócił. O nie, ktoś tu idzie. Dobra. Szybko. Tutaj. Tu, cyk. Wkładamy. Zamykamy. Szybko, dobra, to jest wszystko chyba. Wsiadamy i jedziemy. Jedziemy do bazy. Okej, już jesteśmy w bazie. Musimy wysłać pudło na Black Bay. Black Bay. Dzieło sztuki, poszukiwanie, dzieło, elektronika. Sprzedaj 50 dolarów. Garnek. Aha. Pudło z podejrzaną zawartością. Kosztuje 100 dolarów. Sprzedaj. Autko czerwone. Aha, takie autko. Ono 13 tysięcy kosztuje? W sensie chyba te wszystkie, ale... Ile? O, dzwoń do nas Wini.
The Lombardis think their friend on Greenview needs a new window, but they think the one they got's fine.
A.
Go prove 'em wrong.
Dobra. Jeśli się spodobało, zostaw subika i lajka. Dzięki za obejrzenie. Cześć i pa pa.